Suppressors, ammo,
Serwus ziomusie i ziomalki.
Company.
Chciałem powiedzieć, chciałem w ogóle powiedzieć ziomki i ziomalki, a nie ziomusie.
Got hollow points.
one fifty.
Eee, ziomki, ziomalki, ziomusie, mniejsza o to. Witam was i... O, lo, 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 co my tu mamy? To jest ta, nie? Kleopatra. Z cycem na wierchu.
Wait on you.
Na wierchu. Kwiatek tam jest. Dobra, idę, kapitan.
Please, Sergeant Garrick, don't be shy. Take what you like.
Co ty gadasz? Nie ma się co wstydzić, tak? Może się częstować. Co to mamy?
Pick your poison, Sergeant.
Może to?
Good stopping power.
Conceal it for now.
Albo to?
Rally at the warehouse.
Nie, to jest dobre.
Rog, bring the package.
On my way, Captain.
Dobra, schowaj tę broń. Tam nie mogę iść? To ja mogę iść. Dobra, nieważne.
I know you want another shot at the butcher.
Szkoda czasu.
No grave deep enough for that sick bastard, sir.
You'll have your chance. All right, but right now we need the butcher alive.
Oj, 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 oj.
Privet.
Dobre utro.
That's not bad.
That's all I got.
Fajna rudera, co?
We sweep the guards up so they can't alert the others, then move in on the rear door.
Ściana podrapana.
Rog.
Rowery. O, wlepy. Okej. O. Rosja.
Guns on my signal, not before.
Piękny kraj. Ale jasno, ja cię kręcę.
Easy, easy, mate. We've got permits, right? Show him, Kyle. Now.
Ho, ho. Dobra, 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 spokojnie. Cyk, pięknie.
Nikolai, trash in the alley.
Zajebiście mi poszło.
I brought bags.
You think of everything.
A jakbym sobie wziął tą... O, właśnie o to mi chodzi, żeby mieć też i drugą broń w razie W.
Door, Sergeant, take point.
Jakby mi się amunicja skończyła. Cyk.
On you, Sergeant, let's go. Check your shots. Butcher gets us to Hadir. We need him breathing until he does.
Nie ma nic. Czysto, czysto, panowie.
This is retaliation. Today, the pain and suffering is not ours, but theirs.
Patrz, ile tu jest. Albo go tak zabić.
I give special thanks to our new soldier, whose strong will is
A firm. Yellow behind the table. New soldier.
Hadir.
our good fortune. If the wolf is alive, he'll be proud of you.
All yours, Garrick. Do not hit the butcher.
And if he is gone, we deliver his truth to those who intervene where they are not.
Dobra, pięknie. Kurde, zajebiście mi idzie na razie. O kurwa. No, nie chwal dnia przy zachodzie słońca, nie?
All clear! Get after him! He's running.
Powoli, powoli.
Stay on him.
Czekaj no, kapitan. Kurde, nie tak. O kurde, no co ty, chłopie?
Ale fest. Dobra, dobra, tam jest, patrz. Jeszcze jeden. Poszło. Tu jest.
Last call, boys.
Dobra.
Don't let him get away! Butcher's moving, follow him!
Kurde, nie ten przycisk. Myli mi się to kurde z tego, z, Rez z Resident Evil. Ale i tak spoko wygląda, patrz. Ja uciekł! Co ty mi gadasz, że to jest na czas? Yeah!
Don't let them follow! Kill them!
Door! Behind the bar!
Got your six.
Ale dostałem.
Last call, boys.
Jest?
Let him get away!
Lecę! Rusek! Noga! Patrz, co tu się... Tam jest.
Down.
Jazda, jazda.
Street doors open.
Butcher's on the run. Civilians, check your fire.
Kurwa, gdzie on jest?
Fucking hell!
O kurde, ile tu jest?
Kyle, watch your shot.
Fajny down. Żeby na samochód wejść. No nie, no zajebisty pomysł.
Nikolai, target is moving south. Stand by for extract.
Wszystko.
Copy. I'm tracking you.
Out.
The gun.
Patrz, kałach. Kałach dobry jest.
Out. All right, stay on him. I'll circle around for intercept.
Znaczy dobry, no do dupy ma odrzut, no ale... Kurde, chciałem do niego <laughs> strzelić teraz. Ale nie mogę go zabić chyba, nie? Z tego co ja kojarzę. Patrz, kurde, no.
They die because of you.
O kurwa, granat. Mm.
I'm good, sir. Target's on the move. Riverside.
Tam jest.
Butcher going over the bridge, Sergeant.
Je, prawie mnie przejechał, co za dureń.
Contact! Vehicle, left side.
Dobra, z prawej flanki może co?
Got an R P G! Take it out!
R P G? O, ale dostałem. Fys, centralnie na łeb. On jeszcze żyje, te R P G. Chyba zginął, dobra. O kurde, nie tak, nie tak, nie tak, nie tak, nie tak. Dobra. Powolutku, powolutku, Robcio. Tam jest, pajac. Jeszcze żyje. Tu się chowa. Samochodem, jakimś starym żyn, żyn, żynchem. Czy jak to się mówi? A może to?
He's moving, follow him. Clear. Butcher's headed for it.
Clear.
Get him.
Jazda, jazda, szybko. Szybko, kapitan.
Step it up.
Tam jest.
He's calling. Watch the perimeter.
Chłopie, z pompą, z takiego daleka chyba cię poniosło.
There, just beyond the fence.
Kurwa, nie ten przycisk. No nie, no myli mi się.
Nick, he's cutting through the cafe, Riverside. South. Where are you?
Dobra, powoli.
Butcher's moving, follow him.
Ale tu jest tak mało amunicji. Nie, co ja wziąłem za broń?
Watch for reinforcements.
Where the hell are they coming from?
Źle.
Molotov, heads up!
Kurde.
He's getting away!
All right, find a way through.
Patrz. Gdzie oni są? Tu jest. No nie ma amunicji, no co ty nie powiesz?
Three down!
Don't lose him.
Kurde, nie. Gdzie jest ten kałach?
He's running, stay on him. He's headed for the river.
Dobra, może być to. Ja go przejechał, ale go pierdolnął,
Nikolai!
We got him.
ej.
It's hard to run with concussion, no?
Fest.
That's only a scratch. Get in the fucking van.
Nie gadaj mi, że on to przeżył. <laughs>
So my men can send your head home to your families.
Fuck off, shit pouch.
Get in, Sergeant.
Dawaj, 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 dawaj. O, ciężki kaliber, zajebiście.
Small problem.
What?
Engine is a little bit
A jakby go tak chuja klep...
No use dead.
cranky.
<laughs> klepnąć.
See you the bloody...
You killed Butcher. Zabiłem go. No nie, no kurde.
Running, stay on him. He's headed for the river.
No kurde. Patrz, first.
Nikolai!
We got him.
It's hard to run with concussion, no?
That's only a scratch. Get in the fucking van.
Who are you? So my men can send your head home to your families.
Okej.
Fuck off, shit pouch.
Dawaj broń.
Ah, small problem.
What?
Engine is a little bit cranky.
Patrz to. Kurwa, gdzie strzelają? Tu jest. Dobra. O kurde. Ale ich kasuje zajebiście. Dobra. Kolejni. To, ale on odpali ten samochód, czy on go nie odpali? Ja w końcu. Ale gulają, ale gulają.
Where are the chemicals? Up your fucking Russian ass.
<laughs>
You can't hurt me, you weak piece of shit. But you, Captain, oh, you can do better than that. You think I forgot your face, S A S? Huh? Or you, Sergeant?
Get your head in the game, Sergeant.
Fucking prick! We need to break this bastard, Captain.
We're about to. Nikolai, where's the package?
Pulling in now, Captain.
Okay. You go to Nikolai, you get the package, you come back here.
Okej.
Right?
No, a. Dawaj. Co my mamy ciekawego?
Sergeant Garrick, package is in the back.
What is it?
Truth serum.
Co ty gadasz? Serum prawdy. Ja pierdolę, to są...
Bargaining chips.
Please let us go. We know nothing.
For negotiation. Perhaps the butcher will have a change of heart.
Okej. Jego rodzina.
Mama, what's happening?
No, tak troszkę kurwa dziwnie.
Shh, shh, it's okay. Please, just don't hurt my son. We'll do what you say. Scared, Mama. Don't be afraid, huh? Your mama's brave boy.
No, nieźle. Taki film w ogóle był. Negocjator chyba się nazywał.
Where are you taking us?
Ja go do końca nie pamiętam, ale tam też chodziło o coś takiego, że przesłuchiwali jakiegoś pana, który był terrorystą i chyba na samym końcu wzięli jego rodzinę i, i grozili mu, że jak nie wyśpiewa, gdzie są kolejne bomby, które zostawił w mieście, czy w kilku miastach, to zabiją jego rodzinę.
Where are we going, Mama? We are going to talk to something, and then they're doing is unforgivable. We are innocent people.
I chyba koniec końców było tak, że zamordowali tą rodzinę jego.
I know nothing. I can't help you.
A on i tak się nie przyznał i tak.
I demand to know why we are here.
Kyle, you don't have to do this. You in or out?
Fajny film, polecam. No co ty, wchodzę.
Good. Hand them off to Diego.
No, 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 please.
No, nieźle, patrz. <laughs>
Amun! Careful with them, you son of a bitch!
You want the gloves off? They're off.
What did you do?
No, nieźle.
Your, your own son is here, your own child.
No, he's got no problems with hurting children, isn't that right, Sergeant?
None.
Shut up.
What have you done? You promised you'd keep this away from us.
Captain, I can't do this.
You're excused. Pick it up, Sergeant.
What are you going to do to us?
O kurwa.
Nobody's going to do anything to you, my loves. Hey, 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 no, no, no! Hey, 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 stop, stop. Hey, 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 look at me. Stop, stop, stop. They have nothing to do with this.
You tell that to the boy in the embassy.
Okay, okay, stop, please. Please, leave them alone. Sergeant, Captain, leave them alone. They have no information for you.
We want Hadir, and we want the gas. Where are they?
You cannot fix these things. They will happen. Nothing here will change that.
Okej. A to mogę ją dziubnąć, czy nie?
Go ahead. Shoot me. Uh, kill me.
Kill me.
Kurwa ty.
You pulled the hammer, Sergeant, not me. Well, rest assured, I wouldn't let the Sergeant break
Co ty gadasz, kurwa? Tak, chciałem do niej strzelić, ale nie było...
Now. Last chance, where's the gas?
Nie było naboi w środku, a teraz już chyba są.
Oh, the gun, Sergeant.
Hey, no, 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 leave him, leave him, leave him. Listen, listen, listen to me, listen to me. Karitka Theater.
Lying.
No, I am not. I swear to you, I'm not.
Lying.
The gas is there, Karitka Theater, I swear to you.
Where's Hadir?
The young blood? Yeah, you're too late to stop him. Go, Sergeant. Save some fucking Russians. General Barkov already be dead.
Hadir. He's going after Barkov. We're done with him. You take a minute.
Russia and the West will go to war and leave our land alone.
Dobra, mamy to. Ale mogłem strzelić, ej, pany Bayer, normalnie mogłem ją zabić.
Cruiser is yours. It will get you out of the city.
Kurde, no masakra.
Diaz at Barkov's estate. He's gonna kill him. And start the World War.
Dobra, jazda. Jedziemy dalej. Mamy czas. Panowie i panie, mamy czas. Mamy czasu mnóstwo. Jedziemy. Mamy kurwa cały dzień. Patrz, co tu się dzieje.
Untie me, you little fucks! Untie me!
Контактов нет. Вижу химикаты. Внимание всем! Заложники в безопасности. Химикаты целы. Мясник здесь.
Принято. Расчеты химзащиты уже в пути.
No i dobra. Jedziemy dalej. Co my dalej mamy? Długa ta gra jest. Myślałem, że krótsza jest. Długa ona jest nawet.
Hey. Checkpoint.
Jak na Call of Duty.
For us.
What is there a difference?
Road's blocked.
No świetnie. Patrz, patrz co się dzieje.
What's the plan?
Shock and awe.
No i głos się popieprzył.
What if they don't move?
Then all hell's gonna break loose.
Three seconds.
That's plenty of time.
Bez przypału. <laughs>
Holy shit, Captain.
Nikolai saved our bacon.
What if they follow?
They won't.
Boss, what the hell are we doing here?
We're cleaning up a mess.
With women and children.
They were leverage.
They were hostages.
When you take the gloves off, you get blood on your hands, Kyle. That's how it works.
Where do we draw the line here, sir?
You draw the line wherever you need it, Sergeant. At the end of the day, someone has to make the enemy scared of the dark. We get dirty, and the world stays clean. That's the mission. Now, if you're having second thoughts, then I can do this on my own.
No, sir. No second thoughts.
Good. Now let's get Hadir before he kills Barkov.
Ciekawe, jaka będzie fabuła drugiej części. Ciekawy jestem, czy będzie fajna. Czy będzie trzymać w napięciu. W ogóle kiedy premiera jest?
Al-Qatala search party.
W październiku?
Hadir brought A Q.
Listopadzie?
They're still looking.
We're not too late then. Let's get Hadir before he starts a third world war in Barkov's basement.
To ona będzie konkurować z tą, nie? Z God of War'em, Ragnarok. Kurwa, to będzie sztos fest.
Stay close.
Aż mam ochotę zagrać sobie w pierwszą część, tylko że ja już ją przeszedłem chyba z trzy razy. <laughs> Ale tak na spokojnie, tak.
So where?
Means Hadir's already in control.
Jak, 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 jak niedzielny gracz, o, nic tam, żeby te
Barkov may not be home.
Assume he is.
wszystkie walkirie zabić, czy coś takiego, czy zrobić calaka w tej grze.
If he's not, he will be.
Nie, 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 nie. Pograć sobie, zrobić sobie całą kampanię na spokojnie, powoli. Ale nic, nic poza tym.
Barkov's place will be crawling without Katala. Best advantage we'll have is the dark.
Ale podobała mi się ta gra, zajebista była. Mam nadzieję, że dwójka dźwignie tą poprzeczkę.
Stay hidden and re-engage when you have to. Hadir's at Barkov's house.
To w ogóle ma być ostatnia część.
We need a chance to find him.
Myślałem na początku, że to będzie trylogia, że będzie... Ale jednak nie, okazuje się, że to będą tylko dwie części. I kolejna część najprawdopodobniej będzie się działa w innej mitologii.
Shots fired. That gate's our entry point.
Możliwe, że w egipskiej.
Shoot the light. We'll use the dark for cover.
E, mogę rozwalić? Muszę rozwalić.
Let's move.
Patrz, dobra. A może bez tego.
A Q ahead. Hold fire.
بيقول انه بيشتغل لباركوف. طيب وينه؟
A może z tym.
There's too many of them. Stay hidden.
كامل بتمنى لنا التوفيق شرطون شاطر.
Keep out of the light.
شو؟ لازم تقول لي هدير؟ ماشي، هلا لاقي لنا شي مفتاح او اي شيء لنفوت لجوا. طيب
Move up. Just stay hidden.
E, gdzie on jest? Tu jest. Jak się nie mylę, to ta misja fest do dupy jest. Pamiętam, że nie podobała mi się zbytnio. Bez przypału.
Rally on me, Sergeant. We need to kill the power. Use the fuse box on the wall.
Fajny wałek.
Our exit's blocked. Kill the light and it'll distract them.
E, kurwa, to się zmieniało. Kurwa, jak się ten celownik zmieniał?
Take out the light.
Aha.
Wait for him to move. Okay, they're splitting up.
Dobra.
Two on the right. Let's hit them first.
No, nieźle. Niekoniecznie mi to wyszło, ten ostatni <laughs> jakiś taki... No lichy był, no. Ale dobra.
Overlooks ahead.
O, miasto. O, ładnie.
There's the General's compound. Let's see what we're up against.
What we got, boss?
Mogę to rozwalić?
Main house looks quiet.
Pewnie, że mogę.
Got movement in the clock tower, church, and pool. Rope down. I'll provide overwatch.
Dobra. To dawaj. Kurwa. Źle.
Down. I'll provide overwatch.
Fest źle. Ładnie. To dawaj. Patrz to.
Take them out. You clear?
No to jak czysto to idę. Schodzę. Jak pająk, jak Spider-Man.
Careful, you're outnumbered, but you can try and disengage if things go loud.
Okej. Gdzie ja mam iść? No może do tego. Mi się wydaje, będzie okej.
Clock tower ahead.
Tak, to bym chciał rozwalić. Kurwa, ktoś tu jest. Nie widziałem go.
Nice work.
Ktoś tu jeszcze jest? Nie ma nikogo. Tyle dobrze.
Keep an eye out for a fuse box. Kill the lights will give us an advantage.
Światełko.
Sounds like Al-Qatala's got a hostage.
See if Hadir's there. He could have Barkov.
A może jest wejście z, od tyłu? O, tu są drzwi, patrz.
Search by the clock tower.
Znaczy drzwi, kurde, okno otwarte. Kurwa, ale tu ciemno jest.
Tam jest. Dobra. Ale ciemno, zajebiście. Klimat spoko fest. Dobra. Tu jest, patrz. Checkpoint. Będzie widać? No nie, no zajebisty klimat ta gra ma. Co tu się stało w ogóle? Może ktoś tu jeszcze jest? Checkpoincik. Fajnie go leją. A ja go chuja zabił. Dobra. Tam jest. Headshot. O, tu mogę iść. Tu muszę iść. Świetnie, świetnie, świetnie. Tam jest, pał się czai tej. Pięknie, pięknie. Ale nie, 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 nie. Gdzie on jest ten?
I've lost visual. You're on your own for now.
Gdzie on go tu przesłuchiwał? Patrz to, ja pierdolę, laskę zabili. Tu jest.
No sign of Hadir. But I have a hostage. I won't betray my family. Poor bastard's done in.
We still have to check the pool and church. Hadir could be there. Heads up. A Q's on patrol and they're technical. Keep your distance.
Dobra. Spadam stąd.
I have a visual on you.
Okej. Zróbmy tak. To jest jakiś pojazd. Gdzieś. Tu.
I got the light for you.
O kurwa.
They know something's wrong. Maintain a low profile and they won't know where you are.
O kurwa. Oj, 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 powoli.
More A Q ahead of you.
Kurwa, ktoś mnie widział.
They're approaching the pool.
Ktoś tu jeszcze jest, no.
There's a skylight over the pool.
Kurwa, samochód.
You can use it to get to the building.
A idzie zrobić tak? No nie, no jaki bezsens, jakim cudem on mnie widzi- widział? Ale kierowcy nie mają.
That stirred up the hornet's nest, Carl. They'll be after you now.
Czekaj, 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 ktoś tu jest.
You got a target ahead of you. Wait. That one's in view of another target.
Dobra. No ale jaki bezsens, no ale dobra, niech strzelają. Fuj, to mam w sumie. Przydałaby się ten. Ten bezpiecznik, co można prąd wyłączyć.
I'm seeing an enemy on your left. You can kill the lights to the building if you use that fuse box.
O, jest. Zajebiście, że jest. Dobra, to wchodzimy do środka. Powoli. Powolutku.
No visual. You're on your own in there, mate.
Is dead. O, fajnie.
ما شفت اثر للعقيد.
O kurwa, jak tu jasno jest. To chyba już nie ma nikogo, co?
Still no visual on Hadir.
Tu jest jakiś kocik.
It's another hostage.
See if they can still talk.
Tu jest, patrz. Jaki, jaki street! <laughs> Nie, nie, nic nie komentujcie tego, proszę was. Nie piszcie <laughs> głupich komentarzy, bo to się nie ma. To jest niemożliwe, co tu się stało.
My father. My father.
Dobra.
Shit, Captain. The hostages are Barkov's family.
Barkov's men came into Hadir's house, and now he's in theirs. Get to the church now. If they have a hostage, he won't last long.
Dobra, nie panikuj, nic ci się nie stanie. Eee, wiecie co? Zostawmy sobie, no, kolejny odcinek. To już trochę trwa, nie ma co przedłużać. No, kolejny też będzie ciekawy. No, na pewno. Dzięki za oglądanie, zróbcie jakiś hałas na kanale czy coś. I do zobaczenia. Na razie.